Autostradą A4 wjechałem właśnie do Katowic, no i chciałbym się dostać na drogę numer 86 w kierunku Tych. Jeszcze do niedawna ten kierunek był tak naprawdę niemożliwy do przejazdu. Niemożliwy z prostego powodu, albowiem na węźle Giszowiec, jak wiemy, zapadła się droga i przez kilka miesięcy nie było możliwości ciągiem drogi krajowej numer 86 przez węzeł Giszowiec przejechać. Od chyba gdzieś około 2 tygodni ten węzeł już jest. Drogowskazy w kierunku Bielska i Tychów już mamy, zarówno na autostradzie A4, jak i na drodze numer 86, gdybyśmy jechali od strony Sosnowca. Tak więc zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. A przy okazji będzie okazja przejechać się węzłem Murckowska właśnie w kierunku Tychów, bo chyba nawet tego kierunku na moim kanale nie ma, a przy okazji zobaczymy, jak wygląda tutaj ruch w tej okolicy. Ograniczenie do 50, jak widzimy. Gdybyśmy chcieli jechać w kierunku osiedla Paderewskiego, nieco wcześniej jak tamte pojazdy, pojechałbym w prawo. Już mamy tutaj oznakowanie, jak widać, informujące nas o zwężeniu drogi. I wygląda na to, że te pojazdy będą na mój pas wjeżdżały, a więc pojazdy jadące od strony Sosnowca, tak jest. Tak więc trwa budowa węzła Giszowiec, a jak widzimy już na węźle Murckowska, czyli węźle, gdzie krzyżuje się autostrada A4 i droga S86. Już tutaj w tym rejonie mamy utrudnienia.
No ładnie to wszystko wygląda. Prawdę mówiąc, no budujący węzeł Giszowiec mieli teraz te kilka miesięcy tak naprawdę spokoju w pracy, bo nie pracowali przy odbywającym się tutaj ruchu drogowym. Podobno tutaj jest jakaś, nazwijmy to, prowizorka wykonana o to, aby ten przejazd 86 był. Jedziemy, jak widać, jezdnią w kierunku Katowic. Nie wiem, gdzie tutaj jest to miejsce, które było podmyte. Ciężko mi to ocenić. Nie widać tego tak na pierwszy rzut oka. Przed nami właśnie zjazd w prawo, zjazd w kierunku Ochojca, Ligoty oraz Giszowca, czyli miejsce, które tutaj jest tym tak zwanym wąskim gardłem. Z przeciwka dość spory korek. Ja pojadę może w kierunku Tychów, przejadę cały ten węzeł. Kierunek, w którym ja jadę, czyli w kierunku Tychów, zwróćcie uwagę, że ruch jest dość, bym powiedział, umiarkowany, natomiast w stronę przeciwną, no ruch jest spory. Natomiast jako taka ciekawostka dla tego miejsca, gdy oddawano ten odcinek drogi, prasa podała taki tytuł, pytając w nim, czy powrócą korki. Otóż, moi drodzy, droga na drodze krajowej numer 86 w dni robocze te korki powróciły. A zwróćcie uwagę, tutaj powróciły nie tylko w dni robocze, bo w kierunku Katowic również poza dniami roboczymi powróciły niestety korki.
I to jest tak naprawdę przykre dla tego miejsca, że otwarcie drogi spowodowało w tym miejscu korki, a z drugiej strony nie odkorkowało innych miejsc w okolicy. Mam tu na myśli przede wszystkim ulicę Kościuszki i drogę krajową numer 81.